This episode is brought to you by.
Pamiętacie kobietę, dziewczynę w waszym życiu, która wszystko miała w wyglądzie na swoim miejscu? Pobudzała, pobudzała. Działała niczym neurotoksyna, była fantastyczna, fenomenalna, po prostu mm, multa, multa bene. Aż do momentu, kiedy się odezwała.
Hello? I'd like to order French fries, a burger, and a milkshake. This is a library. I'd like to order French fries, a burger, and a milkshake.
A po odezwaniu czar pryskał niczym rażony huraganem, tudzież piorunem, czy czymś rażonym. Hmm. No to już wiecie, jak grało się w KILLZONE Shadow Fall. Na początek oczywistości. Gra jest bardzo ładna. Nie zwalająca z nóg, nie powodująca drżenia mitochondrium w komórkach, ale naprawdę wygląda dobrze. Jeśli z tyłu głowy mamy to, że był to tytuł startowy dla P S cztery, jeszcze kiedy P S cztery Pro w ogóle nie była w planach, trzeba uczciwie przyznać, że gra jest zrobiona pod względem graficznym naprawdę, naprawdę świetnie. Lubi też od czasu do czasu strzelić popiskę w postaci bardzo ładnych widoczków, tudzież bardzo bliskiego zbliżenia twarzy, tak by móc zobaczyć wszelkie szczegóły na niej.
We're gonna be okay, Lucas. I promise. This isn't forever. We'll be back. This is Vekta. This is our home. And it always will be. I want you to remember that. Okay? Now don't make any noise and stick to the shadows. Come on.
I z całą pewnością może się to podobać i podoba się. I like it, I like it, I like it.
Jeśli jednak kontynuować porównanie KILLZONE Shadow Fall do niezwykle atrakcyjnej kobiety, bardzo szybko okaże się, że bitch is crazy! Bo przyznaję, nigdy nie miałem okazji grać w KILLZONE trzy. Miałem natomiast okazję grać w KILLZONE dwa i gra była naprawdę, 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 naprawdę dobra.
We've got incoming anti-air! This is gonna be rough. Move away! You're gonna be in our line of fire! Parker, eight o'clock, ten seconds to touchdown! Hold on tight! Touchdown!
Wizualnie również trzymała bardzo wysoki poziom, ale i fabularnie była bardzo ciekawa. Mieliśmy tych złych, którzy wciągali nas w pułapkę, z której musieliśmy się wydostać, okupując to licznymi stratami. Bardzo solidny, bardzo dobrze wykonany, wciągający i interesujący tytuł. Ale przyszedł czas na Shadow Fall. Oh boy. Jeśli nigdy nie mieliście styczności z serią KILLZONE, są ci źli, czyli Helgaści, czyli najprościej mówiąc nowoczesna wersja nazistów. Nie spoilując wam całej serii, z grubsza naziści dostają ciężkiego kopa w dupę i ich planeta zostaje kompletnie zniszczona.
The war between the Vectans and the Helghast ended in seconds. They call it the Terracide.
Czy oznacza to koniec Gehenny, że wujek Adolf jest na kolanach i już generalnie nie piszczy, nie szczeka ani nie skomli? Gdzie tam? I tu jest niestety moment, w którym KILLZONE Shadow Fall pokazuje pierwsze symptomy schizofrenii.
You know where you have to go. And you know what happens if you get caught.
Oto mamy zwycięzców, czyli tych dobrych, tych pokonanych, czyli Helgastów, tych pokonanych, których planeta została zupełnie zniszczona, nie nadaje się do dalszego życia. I co robią ci dobrzy? Uwaga, zapraszają tych złych na swoją planetę. Tak, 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 tak. Nie tylko zapraszają na swoją planetę, ale uwaga, oddają pół planety.
O, o, fabułę w tej grze ktoś musiał pisać na kwasie. To trochę tak, jakby Rosjanie po zdobyciu Berlina zaprosili wszystkich mieszkańców Berlina do Moskwy, a w zasadzie do całej jej połowy i powiedzieli: a, mata. What the shit?
Patricia!
Skoro jesteście już uzbrojeni w podstawową wiedzę, zgadnijcie, co się dzieje. Nazi atakują, nasi się bronią, potem okazuje się, że nasi wcale nie są tacy różowi, żeby się okazało, że wśród tych złych też są dobre duszyczki, niezwykle ładne, które można by Shadow Fall można przejść w granicach sześciu ośmiu godzin. I nie jest to zarzut tak długo, gdyby fabuła, która w moim odczuciu leży, zapewniała coś więcej niż generyczność, niż standardowość, niż to, co już gdzieś widzieliście, gdzieś ograliście, coś, czego kompletnie się spodziewacie i wasza cała aktywność w grze to nic więcej jak siepanie kolejnych fal przeciwników, bo wiadomo, to są bezmózgie yeti, które prą na nas, a my jesteśmy niczym Rambo, Terminator, Predator i wszystko w jednym i po prostu rżniemy. <laughs> Pun intended. Wszystko, co się rusza. E, chyba nie miało tak być. Tym bardziej, że Guerrilla Games z całą pewnością jest zdolne do tego, żeby wypuścić perełkę, o czym świadczy chociażby niedawny Horizon Zero Dawn. Dlaczego więc KILLZONE Shadow Fall jest... Nie. Moja osobista teoria jest taka, że Sony zamówiło KILLZONE Shadow Fall, gdy studio albo robiło już coś innego, albo zwyczajnie nie miało serca, by robić kolejną odsłonę.
Do it!
Yo, a słuchaj ta, a potrzebujemy coś na otwarcie konsoli, wiecie, no taka strzelanka, no musi być masta blasta, jeśli chodzi o grafikę, musi ociekać wodotryskami, wiecie, no nowa konsola, nie? Ale reszta to tam, wiecie, no bez, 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 no bez, bez, po prostu bez, nie? Ale graficznie to tak, no musi, nie? Bo musi, bo nowy sprzęt. Mm. Mm. I wiecie, nie, no nie ma za dużo czasu na to, bo za chwilę premiera, nie? No i także, tak jak mówię, no grafika, nie? Grafika i generalnie, no tak jak leci, bo no, standard, nie? Standard. Tutaj postrzelacie, nie za długi, nie za, ale taki trochę wodotrysk, żeby był, nie? Żeby był wodotrysk, żeby było widać, że P S cztery, nie? I w ogóle, nie? No, mhm, mhm. I co tam zrobicie? No pewnie. Szkoda tego tytułu, bo ze wszech miar było widać, że gra miała bardzo duży potencjał, który niestety albo został niewykorzystany, a czasem wręcz zmarnowany. Kiedy zaczynamy poszczególne misje, spotykamy się z naszym wielkim bossem, rozmawiamy, by nagle stała się światłość. Jakimś cudem od razu znajdujemy się na starcie kolejnej misji, a światłość białista będzie się nam pokazywać za każdym razem, kiedy będziemy rozpoczynać nową misję. Jesus Christ!
Do what you do best.
Nie ma możliwości modyfikacji broni, nie ma za dużo wariancji broni, czyli nie jest specjalnie zróżnicowana. Misje są standardowe do bólu, żeby nie powiedzieć czasami głupie, kiedy fala za falą, fala za falą jesteśmy zalewani kolejnymi przypływami przeciwników i wszystko co robimy to pak, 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 pak. Postaci są równie płaskie. Jeśli ogracie jakąś godzinę, półtorej gry, wiecie kto jest tym dobrym, wiecie kto jest tym złym, wiecie kto jest dupeczką, wiecie, że będziecie outsiderem i w zasadzie wszystko wiecie i wszystko co musicie zrobić to pach, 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 pach. Udźwiękowienie niczym się nie wybija. Graficznie wygląda naprawdę dobrze, pomimo że nie było żadnego enhancement w kontekście P S cztery Pro. Fabularnie nie. Pytanie więc, czy warto? Mm, warto. Pomimo sporej dozy wad, pomimo bardzo ustandaryzowanego standardu, jakim niemal na każdym polu świeci KILLZONE Shadow Fall, warto zagrać chociażby ze względu na walory graficzne, tym bardziej, że tytuł zdążył się zestarzeć, niekoniecznie graficznie, ale z całą pewnością cenowo. Jesteście w stanie znaleźć KILLZONE Shadow Fall już w okolicach trzydziestu do czterdziestu złotych.
jeśli chodzi o używane sztuki. Więc dramat finansowy to nie jest, a trzeba też uczciwie przyznać, dostarcza jakąś dozę zabawy. Jakąś, bo w zależności co lubicie, a czego nie, wasz poziom zadowolenia z Killzone'a będzie większy, tudzież mniejszy. Jeśli lubicie strzelanki, jest to jedyny gatunek, jaki jesteście w stanie strawić. Jest to jakaś odmiana, wygląda dobrze, gra się bez jakichś większych zarzutów. Gra was niczym nie zaskoczy, ale zawsze to jakaś odskocznia, chociażby od kodów. A ja zapraszam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś i widzimy się w następnym odcinku.